Dzisiaj porozmawiamy o kalkulatorze prędkości skrawania. Jak wejdziemy w ustawienia kalkulator, to otwiera nam się okno i mamy w nim dwie zakładki. Prędkość obrotowa. Aby obliczyć prędkość obrotową, trzeba wprowadzić prędkość skrawania i efektywną średnicę narzędzia. Prędkość skrawania możemy znaleźć w katalogu producenta narzędzi. Mamy tutaj zalecane parametry skrawania dla freza jednopiórowego do aluminium. Będziemy wykonywać rowki frezem szóstką i dla freza szóstki mamy przybieranie na ostrze sześćdziesiąt pięć tysięcznych milimetra i prędkość skrawania dwieście dziesięć. Uzupełnimy te wartości. Prędkość skrawania dwieście dziesięć, średnica sześć. Możemy teraz skopiować sobie wyliczoną wartość do etapu. Prędkość pracy. Liczba efektywnych ostrzy jest taka jak dla naszego narzędzia. Posuw na ostrze. Wprowadzimy sobie sześćdziesiąt pięć tysięcznych i wyliczony został posuw. Wpiszemy sobie jeszcze prędkość zagłębiania, głębokość, czyli grubość materiału i przybieranie po półtora milimetra. Jak kliknę stwórz, najpierw muszę zaznaczyć obrysy, teraz F pięć, czyli stwórz, i mogę podejrzeć, ile trwa wycinanie takiego elementu. cztery i pół minuty, zgodnie z parametrami producenta. Możemy też otworzyć zaawansowane posuw na ostrze. Jeżeli sam chcę zadeklarować parametry posuwu i obroty wrzeciona, to mogę zobaczyć, jaki posuw na ostrze uzyskam przy tych parametrach. Prędkość skrawania tutaj przy dwudziestu czterech tysiącach i średnicy sześć milimetrów mamy posuw, mamy prędkość skrawania dwa razy większą niż ta, którą podał producent. Objętościowa wydajność skrawania. Możemy sobie uzupełnić tutaj średnicę narzędzia, ponieważ jest to rowek, więc będziemy pracować pełną średnicą narzędzia. Głębokość tu jest deklarowana dwadzieścia pięć procent średnicy.
I przy tych parametrach wydajność skrawania to prawie dwadzieścia dwa centymetry sześcienne na minutę. Najczęściej korzysta się z tych dwóch podstawowych zakładek. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kalkulator prędkości skrawania.